Siemanko, siemanko, niezłe wdzianko. Dzisiaj chciałem porozmawiać o YouTubie, a konkretniej dlaczego uważam, że powinniście założyć kanał na YouTubie, ażeby pomóc swojemu biznesowi fotograficznemu. I tak naprawdę nieważne, jaką fotografię uprawiasz, czy jest to fotografia ślubna, produkty, eventy, headshoty, fotografia portretowa, fotografia plenerowa. Uważam, że założenie kanału na YouTubie bardzo mocno może pomóc Tobie w 2023 roku. A więc powód numer pierwszy, zdobycie nowych klientów. Właśnie, w jaki sposób? Tworząc filmy, jesteśmy w stanie dodatkowo pokazać się potencjalnemu klientowi. Klient, wyszukując rzeczy w internecie, wyszuka Was, w jaki sposób właśnie prowadzicie swój biznes, czy w jaki sposób możecie im pomóc. Załóżmy, że jesteś fotografem portretowym, robisz sesje portretowe, więc jeżeli sfilmujesz swoje sesje portretowe, sfilmujesz, w jaki sposób prowadzisz się, w jaki sposób pozujesz ludzi, w jaki sposób doradzasz im, co założyć, czego nie zakładać, w jaki sposób na tej sesji się zachowujesz w stosunku do ludzi, w jaki sposób oni wchodzą w interakcję z tobą, to bardzo mocno pokaże innym, że tak naprawdę, że mogą ci zaufać. I takie małe coś. Nie chodzi mi o to, żeby zostać gwiazdą na YouTubie, nie chodzi mi o to, żeby wrzucać filmy czy informacje regularnie. Chodzi o to, ażeby przełożyć i wykorzystać YouTube'a jako wyszukiwarkę. Więc jeżeli sfilmujecie swoją sesję, sfilmujecie, postawicie kamerę z boku, robicie zdjęcia, czy to jest zdjęcia w studio, czy to zdjęcia w plenerze, czy to będą timelapsy, czy to będą krótkie filmy, czy to będzie jeden długi film i tam będziecie mówić o tym. Jeżeli jesteście introwertykami i nie chcecie się pokazywać, tak jak ja teraz, tak? Niektórzy mówią mi, że jestem taki swobodny przed kamerą, ale tak naprawdę jestem sam teraz w samochodzie. Jeśli byłoby tu więcej osób, nie robiłbym tego filmu. Czułbym się niedobrze, czułbym się, że mnie oceniają, czułbym się nie do końca taki swobodny. Więc nie musicie być przed kamerą. Możecie mieć całą sesję nagraną, kilka zdjęć i mówić o tym, co robicie. Możecie nagrać tak zwany overvoice już później, w momencie składania. A więc nie o to chodzi, żeby być gwiazdą YouTube'a. Chodzi o to, żeby użyć tej dźwigni, użyć YouTube'a jako wyszukiwarkę. Wyszukiwarkę, gdzie twój potencjalny klient zobaczy ciebie, będzie mógł do ciebie dotrzeć. Punkt numer drugi. Właśnie. Pozwól, ażeby klienci zobaczyli, że jesteś w stanie i rozwiązać ich problemy. W jaki sposób? Właśnie z tytułami na YouTubie trzeba być bardzo sprytnym, tak? Na przykład Rzucając sesję taką portretową, nie wpiszesz sesja portretowa w Szczecinie. Wpiszesz, jak się ubierać, przygotowując się na sesję portretową, jak się przygotować do niej, czego nie zakładać na sesję portretową. Właśnie to wpisują potencjalni klienci. Potencjalne tytuły na takie filmy to będą tytuły, to będą pytania, które otrzymujesz od potencjalnych klientów. Więc przejrzyj sobie maile, które otrzymujesz od klientów, gdzie ludzie przygotowują się do Twoich sesji i zobacz, jakie oni mają problemy. To są problemy, które właśnie oni będą wyszukiwać, a więc warto o tym opowiedzieć na tym filmie, tak? Pokazać, co robisz i w tym samym momencie opowiedzieć. Powiedzieć im, żeby zakładali ubrania takie, a nie inne, żeby mieli taki, a nie inny makijaż, żeby w taki sposób, a nie inny zadbali o włosy, o pogodę, żeby nie brali ze sobą toreb. Ja również o tym mówię, wrzucam filmy mówiące o tym, robię to, prowadzę biznes fotografii ślubnej w Wielkiej Brytanii i robię to na kanale, gdzie mówię po angielsku, gdzie właśnie mówię o tym, w jaki sposób się przygotować do sesji, w jaki sposób co założyć, czego nie brać ze sobą, żeby być swobodniej, w jaki sposób ludzi pozuję i w jaki sposób daję im te wskazówki, te małe tipy podczas już sesji, tak? Więc to jest bardzo ważne. Punkt numer trzeci. Mając kanał na YouTubie, jesteś w stanie zdobyć, kierować ludzi na Twoją stronę internetową. A więc w samym opisie ludzie dotrą do Twojego filmu, zobaczą, aha, i tam będą mieli wybór, tak? Wejdź na moją stronę i najpierw zobaczą Ciebie jako osobę, właśnie jako osobę, zobaczą, co Ty robisz, w jaki sposób mówisz, w jaki sposób docierasz do tych ludzi, w jaki sposób oni reagują na Twoje wskazówki, w jaki sposób oni reagują na zdjęcia, może pokażesz im tył aparatu. I następnie ci ludzie, potencjalni Twoi klienci, przejdą na Twoją stronę i zobaczą, aha, to jest portfolio, wow, to są zdjęcia, które mnie interesują? Nie, to są zdjęcia, które mnie nie interesują. Tam będą Twoje dane kontaktowe, więc pozwól YouTube'owi skierować potencjalnych klientów na Twoją stronę internetową. Oni nie przyjdą. Teraz bardzo ciężko jest wykorzystać Google do tego. Bardzo ciężko jest z samym SEO działać, a więc YouTube jest własnością Google'a. Google bardzo mocno promuje filmy YouTube'owe, czy to długie filmy, czy to shorty, czyli poniżej minuty. Wykorzystaj obydwa, tak? Nagraj i w poziomie, i w pionie. Wykorzystaj obydwa formaty właśnie do tego, ażeby YouTube przerzucił Twoich potencjalnych klientów na Twoją stronę. Kolejnym powodem będzie to, żebyś <clears throat> pozwolił innym fotografom czy to z innych zakątków świata, miast, czy to z tego samego miasta, ażeby oni weszli w interakcję z tobą, ażebyś ty wszedł w interakcję z nimi, tak? Pozwól, ażeby oni, widząc, że jesteś profesjonalistą, że jesteś godny zaufania, że jesteś specjalistą w swojej dziedzinie, robisz zdjęcia, robisz filmy, jesteś w stanie zrobić, jesteś w stanie nad tymi klientami zapanować, dać im serwis, a więc twoi potencjalni koledzy zobaczą z branży, zobaczą, że jeżeli oni mają do oddania termin, do oddania klienta, którego nie mogą obsłużyć, widzą, komu mogą oddać. Ja, jeżeli dostaję zapytanie na jakiś konkretny termin, nie jestem w stanie tego klienta obsłużyć, ponieważ mam termin zajęty. Oddaję go ludziom z jakiejś mojej grupy referencyjnej, czy to z mojego prywatnego, mam prywatne community tak zwane, czyli grupę ludzi, gdzie na buymeacoffee.com łamane na Couple of London dzielę się wiedzą i tam mam też znajomych, internetowych znajomych, ale ludzi, którzy uczą się fotografii, którzy są bardziej zaawansowani, mniej zaawansowani. <clears throat> Należę również do różnych związków fotograficznych, do różnych grup fotograficznych, gdzie dzielimy się tymi zleceniami, ale to wszystko powstało właśnie przez to, że dałem się zauważyć lub też inni dali się zauważyć i dzielą się tą wiedzą, dzielą się swoimi umiejętnościami, pokazują się jako specjalista w dziedzinie, pozwalają, ażeby ktoś inny im w tym zaufał. I właśnie kolejnym punktem będzie to: pozwól, ażeby ludzie ci zaufali. Do czego zmierzam? Właśnie pokazując, jak pracujesz na sesji, w jaki sposób ludzie reagują na twoje wskazówki, na twoje pozowanie. Pokazujesz, że jesteś godny zaufania, jesteś specjalistą w dziedzinie, a tego chcą potencjalni klienci. Oni chcą wynająć kogoś, komu mogą zaufać, a nie znając fotografa, wyszukując fotograf portretowy w Warszawie, no zobaczą ciebie, tak? Albo jak się ubrać na sesję portretową. Na co uważać na sesji portretowej, jak pozować na sesji portretowej. I znowu zobaczą cały czas tego samego gościa, który mówi o tym, który rozwiązuje ich problemy. Aha, czyli on jest godny zaufania. Zobaczmy, jakie jest jego portfolio, zobaczmy, jak możemy do niego dotrzeć i zobaczą, jest tutaj trochę tych filmów, one mogą być wrzucone tego samego dnia, rozwiązują różne problemy, ale z tego samego zagadnienia, tak? I zobaczą, że jesteś faktycznie specjalistą. A więc zobaczcie, na ile różnych sposobów ten YouTube może Wam pomóc, tak? Kolejnym punktem będzie zbudujcie Grupę ludzi wkoło siebie, właśnie budując, będąc na YouTubie, pozwalacie innym ludziom do siebie dotrzeć, pozwalacie docierać do siebie, czy to ludziom z branży, potencjalnym klientom, potencjalnym sponsorom, potencjalnym firmom, które chcą, właśnie wyszukują potencjalnych fotografów, bo ich szukają, tak? A aż poszukają, znajdą ich właśnie w momencie, kiedy będziecie w stanie rozwiązać ich problem, czy też pokazać się jako specjalista, godny zaufania człowiek, wesoły, opanowany, życzliwy, miły, dobrze ubrany. To wszystko ma wpływ właśnie na to, w jaki sposób postrzegają Cię marki, potencjalni klienci, klienci, z którymi już współpracujesz, czy też właśnie osoby, które chciałyby kogoś zreferować do tej roboty, a nie mają kogo. Tak, ostatnią rzeczą będzie właśnie zbudowanie wkoło siebie, ponieważ może jesteś w stanie dzielić się swoją wiedzą, ale nie do końca wiesz, w jaki sposób to zrobić, więc podziel się na YouTubie, zbuduj wkoło siebie właśnie tak zwane community, zbuduj wkoło siebie grupę ludzi, którzy razem z tobą właśnie będą szli w jakimś kierunku, którym możesz pomóc. Oni być może są w stanie tobie pomóc z innymi rzeczami, z którymi się zmagasz, aczkolwiek ty jesteś w stanie im pomóc, jeśli chodzi o sprzęt, jeśli chodzi o podejście, jeśli chodzi o każdego rodzaju problemy, z którymi borykają się właśnie ludzie robiący fotografię w twoim rejonie, tak? Więc pokaż się, że jesteś specjalistą. Uważam, że YouTube właśnie może do tego wszystkiego prowadzić, może rozwiązać te problemy, może pozwolić ci na nowe, otworzyć nowe drzwi, które do tej pory były zamknięte, albo jak i również wskazać nowe drogi, o których nawet nie wiesz. Z tym Was zostawiam. Naprawdę zapraszam do otwarcia kanału, do rozpoczęcia, wrzucenia kilku wideo i naprawdę sprawdzenia, jak te medium działa. W momencie, kiedy zaczniecie robić wideo również, będziecie wrzucać te wideo, zaczniecie właśnie udoskonalać swoje umiejętności, jeśli chodzi o wideo. I tu otworzy się kolejne drzwi, że możecie właśnie robić wideo.